Cześć, cześć, witam, witam serdecznie, tu Ropek, tu Ropek, jak zwykle, niezwykle serdecznie. Eee, co tu dużo gadać, no troszkę było gadane, troszkę było chodzone, ale już się powtarzam, no taki jest urok tej gry, niestety, ale czas wreszcie teraz coś podkasać rękawy i wziąć się za jakąś tam pracę w kosmosie znowu porządną, nie tam latanie i szukanie sobie artefakcików jakiś, coś i podsłuchiwanie, co inni gadają na cytadeli i branie od nich tam pobocznych jakichś zadanek. A w sumie te poboczne zadania to, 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 to nie jest tak jak w klasycznym R P G u, że masz poboczne zadania, to masz poważne jakieś, normalne jakieś zadanie, gdzieś coś idziesz, coś wykonujesz, strzelasz, rozmawiasz z ludźmi. A tutaj najczęściej jest tak, że znajdujesz jakieś artefakty i musisz im to dostarczyć i dostajesz kasę. No ale nic. Kasa jest przydatna, bo ostatnio sobie mocno i mocno troszkę powzmacniałem, mocno, powzmacniałem sobie bronię troszeczkę. Bo jak gamgowaty byłem zadowolony, że mam przedłużoną lufę, to już mi wystarczy, że już mam silniejsze strzały, tylko że to była przedłużona lufa jedynka. A się okazuje, że mogę wziąć przedłużoną lufę dwójkę, być może jeszcze trójkę, czwórkę i za każdym razem mam mocniejszą broń. No i takie tam kilka takich błędów popełniłem. No ale nieważne. Najważniejsze, że już wiem, o co chodzi. I co? I teraz już chyba polecimy, co?
Commander.
No właśnie, bo nikt już nic nie chce od nas wiedzieć. Nie ma co się wdawać w żadne dyskusje już. Tu nie ma nic nowego. Sprawdźmy sobie jeszcze tu. W dzienniku. Tu już sobie punkciki dodałem. Już nie pamiętam, co dodałem. Cudów nie ma. To ciśnięcie mi się nie podoba. Za każdym razem kupuję i za każdym razem mam zero. Dlaczego nie mogę mieć cały czas? Nie wiem. Tu muszę się zdecydować na jakąś amunicję. No to mam już mocną, ale resztę muszę brać. Dobra, nie teraz. Eee, co ja chciałem? Dziennik, no. Zadań od cholery i ciut ciut. No właśnie. Obelisku Karca. Naukowcy. Pancernik, to jest priorytet, to tego nie chcemy. No, tu są jakieś małe główienka, ale to bym musiał przelecieć po wszystkich planetach. Ja już próbowałem latać. Jezu, jak mało kasy mamy. Nie wiem, jak Tivolta oglądałem, to ma tam kurde dwieście tysięcy kasy na przykład miał. Ja nie wiem, ciułam, ciułam, kupuję, ciułam, ciułam, kupuję. Cudów nie ma. Dobra. Cytadeli już nie chcemy. No. Bo nawet jak już tu jest. Nie sprawdziłem dokładnie, co było w ostatnim odcinku, a nie grałem dwa trzy dni. Widzicie. Nieważne. Wychodzimy stąd. No i gdzie mamy zadanie? Gdzie mamy zadanie? Tylko tu mamy zadanie. Odszukaj byłych naukowców. I dezaktywuj pancernik. No.
A gdzie te reszty poboczne questy? Jak tutaj już ma wszędzie sto, sto. A ja ciągle narzekam, wiecie? To już jest, już kurde, pięćdziesiąt odcinków już nagrane, ciągle narzekam. No ale zobaczcie sami, wszędzie mam sto, sto. Tutaj nie ma nic. Bo wchodziłem tam, no sto, sto. I, i gdzie mam szukać tych pobocznych questów? No. A Valhalli? Może tam Valhalli, tam coś było. Może dopiero się to pokazują te zadanka, jak, jak właśnie je tam zebrałem. Dobra, tylko Valhalli i lecimy zaraz po naukowców. No i znowu się nie zmieszczy pół godziny, no.
I found something.
No zobaczcie, to jest ciekawe u mnie. Jedno tylko skanowanie, dwa skanowania i już koniec. Już wszyscy są u mnie. Nie wiem, o co to chodzi.
Reapers eluded.
Nie wiem, o co chodzi, że tak szybko do mnie przylatują. Żniwiarze.
Signal confirmed.
No, zobaczcie, jedno skanowanie, już, czujność, już są wszyscy. Od razu. Coś tu znajdziemy, ale później, żeby do końca to wykonać, to pewno muszę znowu na cytadelę iść. A tam i nie chcemy należeć. Co to było? Napęty z proteańskimi danymi. Psz, nie wiem dla kogo to jest. Nie pamiętam już. I później trzeba zawsze znowu przelecieć, przejść całą cytadelę. Aha. No zobaczcie, jak głupkowaty. No po co ja tu jeszcze skanowałem?
Faster than light jump successful.
pięćdziesiąt procent, no, jak głupek. I do końca nie sprawdziłem. Ale się pomyliłem po prostu, wiecie? Nie na ten klawisz nadusiłem.
I found something.
No, już bym miał złe, ale tam pewno jeszcze wejdę. Jeszcze szybko zeskanuję i spróbuję przed nimi bryknąć może. Awaryjne zbiorniki, no to się przyda do wojny. Do wojny to się przyda, nie powiem. Ale to nie są żadne trzydzieści trzy procent, czyli... No zobaczcie, znowu nie to nadusiłem.
No trzydzieści trzy procent. To o co chodzi?
I found something.
Jeszcze raz muszę. Gdzie to jest? Ciekawie mi to pokazywało. Co nie mogę znaleźć? Jak, przecież tu już nic nie ma. Już miałem wyjść. Opuść. trzydzieści trzy procent, tak? A dlaczego trzydzieści trzy procent? Jeszcze tu coś jest? Przecież tu nic nie ma. To dlaczego trzydzieści trzy procent? Nie wiem.
Evasion successful.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, jeszcze raz tu. Ach, tu jest coś dużego. Ale nie, już mnie obsiedli. Łe, tylko paliwo. Ale nic. Zatankujemy sobie, tak? Nie zdążymy. Nawet nie próbuję. Jeszcze raz. Gdzie to? Uciekamy stąd. Spalamy.
Reapers eluded.
Po co mi to było? Tylko straciłem kasę na paliwo, tak? No to wszędzie oni są.
Faster than light jump successful.
No i tak to wygląda. Tu róg Walhali. Dobra. Teraz muszę zatankować tylko, żeby mieć na przyszłość.
No i tu procentów na przykład nie pokazuje. Nie wiem dlaczego. Dobra, jedziemy do naukowców, tak? No, dziesięć minut już minęło. Jet. Mam odszukaj byłych naukowców, którzy chcą przejść na naszą stronę. Gdzieś tam się ukrywają. Tu mamy sto procent, czyli nie muszę tutaj nic skanować. Fajnie te gromady gwiezdne tu pokazane są. Tu nie ma żniwiarzy, ale też nie ma żadnych zadań oprócz tego głównego. To chodźmy. Ląduj! Jakoś się nie mogę tutaj przymówić, ale ich tu mam. Zgrane towarzystwo, dawni znajomi, co? No i co, do Cerberusa wziąłbym najchętniej stary, sprawdzony skład, no ale kurde, niektórzy w ogóle nie byli jeszcze na wojnie. Także weźmiemy Tali. Samych dziewczyn nie mogę, chłopacy są sprawdzeni, chociaż Garrus, Garrus mnie tam to tego, wezmę dziewczyny same. I wojowniczkę Ashley, dobra, pasuje. Tali chcę sprawdzić. Tali jest chyba dobra w S I, w sztucznej inteligencji, w takich sprawach. No ale nic to. Dobra. Tali, co ty masz, biedna? Tylko masz jedną broń, tak? Nie, wcale nie masz jednej broni. Mogę tobie zmodyfikować, poprawić jak chcesz. Proszę, wyrzutnia kolców jest lepsza u ciebie. Adept też. Krzyżowiec pięć. Weźmiemy krzyżowca dla ciebie, tak? Pochłaniacz to ty chyba nie potrzebujesz. Rozszarpująca. Bagnet też na pewno nie. Tak, na pewno pod-, weźmiemy dla ciebie lufę.
A to co to jest? Co? Zwiększa celność? Nie. Lufę modyfikująca, rozszarpująca. I to. Dobra. No i masz. Fajnie. Nie dziękuj. Co tu masz? Predatorka masz, tak? O, szybkostrzelność, pojemność gorsza, ale obrażenia większe Skorpion zadaje. Zostaniemy przy Predatorze, dasz sobie radę, co? Zwiększa o walce wręcz, no to to ciebie nie interesuje. Może to, drążąca, czyli siłę. Poważniejsze obrażenia. Lub celownik tobie jest niepotrzebny, ale obrażenia, owszem, dlaczego nie? Dobra, to mamy ciebie. Tali. A teraz Ashley. Co ty masz, Ashley? Ashley ma modliszkę, tak? Siekacz, ale bardzo małe obrażenia. Ale jest szybszy, ma większą pojemność. Hmm. Waleczny. Może zostaniemy przy siekaczu, tylko obrażenia byśmy zwiększyli, co? Zwiększa obrażenia, dobrze. I tu. A nie, zmniejsza obrażenia, to nie. A tu co mamy? Dobra, zwiększa pojemność zapa... Pojemność, tak? Dobra. Masz to. A mściciela masz, tak? Nie, to Fiston pięć już jest lepszy. Uuu, zjawa jest dobra. Pojemność, szybkostrzelność. Miotacz cząstek tobie damy, co?
Dobra. No to mamy. Punkty. Shepard nie ma żadnych punktów. No, tutaj teraz będzie, nie? Ashley, jesteś pierwszy raz ze mną. Oficer przymierza, co to było? Wzmocnienie obrażeń. Zwiększa obrażenia o mocy o dwadzieścia procent. Od karabinów snajperskich to na pewno to, to wydamy. Od karabinów szturmowych sześćdziesiąt procent. Od broni członków drużyny. To masz. Że właściwie dla, mogłem wziąć dla członków drużyny. No ale nic, ale masz. Dobra. No to musimy tobie dodać teraz te strzały. Od mocy. Od jakich mocy, kurde, jak ty nie masz żadnych mocy. Kubkowaty. Dobra, destrukcyjną na pewno tobie zwiększymy, tak? Premia od obrażeń, premia od uszkodzeń i tarcz. Członkowie. Dobra. Teraz tu zwiększa zapas amunicji. Strzał w głowę. Masz, dobrze. A co tu masz? Zwiększa uszkodzenie tarcz bariery. Tu. Damy ci to, Ashley. Będziesz naprawdę wojownikiem. No, super. Nie wiem, czy granat. Strzał wstrząsowy przeciwko barierom, tak? Dobra, masz. No jak masz być tym strzelcem wyborowym, no to bądź. Strzał wstrząsowy, ulepsz moc, dobra. Granatów tobie nie dałem, dobra. O Jezu, zatwierdź, no zawsze kurde źle zrobię, no.
Za szybko wyjdę, cholera.
What's the word? Do we know how long these scientists have been holed up in here?
I tobie, Talia, nie dodałem mocy.
The mission brief doesn't say.
Sir, I'm picking up chatter from a Cerberus squad engaging the supply depot.
Hmm.
Engaging the scientists?
And if I'm reading it right, sounds like more troops are on the way.
Zawsze za szybko zatwierdzam i wychodzę.
Okay, put us down and get out of here. I need these scientists alive.
Przez to wszystko, kurde, Talia nie dostała mocy, no. Żadnej. Dobrze, że Ashley chociaż wyposażyłem, zdążyłem. No, na śnieżnej planecie to my jeszcze nie byliśmy, kurde. A tutaj będą pewno właśnie tarcze, pancerze i jeszcze mechy pewno będą. A ja Talii nie wzmocniłem. Ach, kurde. Jacob, proszę. Z dwójki. Mass Effecta dwójki. Z nim zaczynałem. On jest podobno też z Mass Effecta jedynki, ale wtedy nie grałem. Na jedynkę, z jedynką nie grałem. Jedynkę nie grałem. Żałuję ciągle, wiecie, że nie zacząłem od jedynki. No ale nie znałem w ogóle tej gry. Jak zwykle zaczynałem później, żeby lepsza grafika, lepszy, lepiej odbierać grę. Teraz widzę, że mogłem wszystko wziąć, kupić. I było wtedy tanio w Originu.
Can see why Cerberus abandoned this place.
Origin.
Pretty damn chilly.
All right, just keep moving. What did these people do to bring this down on their heads?
Gdzie musimy iść? Oby naukowców, tak. Fajnie, tylko gdzie muszę iść? Mamy to, wiadomo. Ale jakie ammo mamy? Na razie destrukcyjną weźmy. A, mam ciśnięcie, dobrze, mam ciśnięcie pod trójką. Zagubiłem się z tego, na razie nie, nie, nie kontroluję, gdzie jestem, co robię, co robię, wiecie? Nie wiem, czy dobrze idę. Zaraz, no chyba ja tym przyleciałem, nie? Jak głupkowaty. Nie, no byłem tam przecież. Niech mi ktoś powie, gdzie ja mam iść. Tu zaraz skoczę w przepaść pewno. Ale ładne widoczki sobie obejrzymy. Ale to nie jest nasz prom, my mamy inne. Czy my mamy takie? Nie, to jest nasz prom chyba.
Nie, no to wygląda na to, że muszę iść tam. W ogóle nie patrzyłem <laughs> dokładnie, co się dzieje, wiecie, na początku. Okej.
Push! Push forward! Maybe we can flank these guys. Watch for it. Ash?
On it.
Się zapędziłem za daleko chyba. Ashley ładnie lutuje, widzę. Przykro mi, Talia, że ciebie nie, nie doładowałem.
Enemy clear. Did any civilians survive?
Jacob, are you all right? Come in.
Gdzie jest ten Jacob?
Uh, hello? Who's there?
To miałem prędzej zestrzelić.
Come in, Jacob. This is Bryn. Jacob, are you all right?
To są tarcze. Generator.
Uh, hello? Who's there?
Come in, Jacob. This is Bryn. Jacob, are you all right? Come in.
A aktywować czy nie? A nie, tarczę aktywowałem ponownie. Gdzie tam? Słyszę cię, Jacob, ale nie wiem, gdzie jesteś.
Come in, Jacob.
Tu jesteś.
This is Bryn. Jacob.
Shepard!
Jacob. How bad?
I'll live.
Witaj, stary.
I think.
Kopę lat.
This is Bryn. If you can hear me, come in.
This is Commander Shepard of the Alliance. The enemy is clear for now. Open the door.
Is Jacob there?
It's okay, Bryn.
Jacob! Oh my God!
Ah, I'm all right.
No, podobna do asystentki z Normandii.
The others didn't make it.
What are you doing here?
Już myślałem, że to ta.
I'm supposed to be protecting these people from the Illusive Man and his attack dogs.
Are they gone?
For now, but they'll be back.
Uh,
Sure you're okay?
yeah, I'll walk it off. Uh, save my life one more time and I'll start owing you.
This one's on the house.
Hey, yo. Good to see you too.
Good to see you landed on the right side of Cerberus.
Shepard, this is Doctor Bryn Cole. She's in charge here.
Tell me what's going on. Intel says you're Cerberus.
We're all ex-Cerberus. Scientists mostly.
Civilians?
Call us refugees. If we hadn't run, we'd be dead.
Why does the Illusive Man want to kill you?
Our stories are different, but the themes are the same. We were each using information from the collector base to work on the different components of a larger tech. After someone completed their component, they disappeared. No bodies, just gone. As we progressed, we started feeling like we were signing each other's death warrants.
The Illusive Man doesn't mess around. If he can't control it, he'll destroy it.
The brain trust here has to be a significant loss for him.
You had to know they were going to find you.
It's a pretty smart bunch. We covered our bases.
But the Illusive Man is one tenacious bastard.
Time to evacuate.
Agreed. Just need to get the A A guns on the roof back online. Cerberus is jamming them somehow. With those guns down, Cerberus will just blow our escape shuttles out of the sky.
Might be the network link.
I'll check and meet you upstairs.
Jacob, you should get that wound looked at.
I'm good. I mean, I will.
Commander, I should see to my people. Join me upstairs when you can.
W wolnej chwili. Wolne żarty.
You know this guy Jacob? More ex-Cerberus?
He worked with me to stop the Collectors.
Dobra, kochani. Poszukaj Brian. Brian. No, na górę, dobra. Muszę kończyć. Dosyć długi filmik. Wiedziałem, że te pierwsze loty nam trochę przedłużą, także trzymajcie się. Na razie. Do miłego. Cześć.